Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie.
Grzecznie, Blanka i Helena.
Blanka i Helena. Słuchajcie, dzisiaj będziemy malować, ale nie normalnie tak na karteczkach, tylko sobie wzięłyśmy trzy talerze. Raz, dwa, to jest trzeci. I tak, na jednym mamy mleko, na tym mamy olej, tu mamy piankę do golenia. Przygotowałam szklaneczki, tak, z czerwonym. Użyłyśmy tak. Powiem Wam, że najlepiej barwi bibuła, krepa. Mamy wodę tutaj wlaną, do tego włożyłam krepę. I zobaczcie, wyszedł nam fioletowy, bardzo intensywny. Tutaj mamy farbkę, wodę z farbką. Tutaj mamy barwnik spożywczy, woda z farbką i barwnik spożywczy. Najbardziej intensywna jest woda z bibuły. I teraz tak, będą Wam potrzebne, tak jak już mówiłam, talerze, na które nalewamy te płyny. Mogą być łyżeczki, mogą być słomki, bo nie sądzę, żebyście mieli pipetki w domu. Jeżeli ktoś ma, to owszem, ok. I teraz tak, bierzemy, hops, tu, przytrzymujemy, można też łyżeczką.
Mama.
Nalewamy na mleko, na olej, czy tam na piankę i obserwujemy, co się dzieje, nie? Helena. Helena, jaki teraz kolor sobie weźmie? Ja robiłam słomką. Helena weźmie łyżeczką.
Niebieski.
Proszę, Helena.
Niebieski.
Tu weźmiesz? No, tak, tak musisz wziąć na łyżeczkę. Hop, i nalewamy gdzie? Na mleko? Tutaj, tak. Teraz nalejemy gdzie? Na olej? Hop. I jeszcze na piankę też? Nabierzesz? Nabierz, Helunia. Hop. No.
Wow.
Teraz weźmiemy jeszcze inne kolory.
Ten.
Żółty?
Tak.
Dobra, to weź żółty, proszę. No.
Żółty.
Czekaj, mama ci pomogę. Tak, żebyś sobie nabrała, no. Nie, bo nie nabrałaś. Wiesz, czy ci się światełko odbijało. Na mleczko. Ło, ale tutaj! Na olej. Zobacz, jak się dzieje, co się dzieje, nie? I tu na piankę.
Wow.
Którego jeszcze nie mamy koloru? Zielonego nie mamy, nie?
Tak.
Masz zielony.
Zielony.
Proszę.
O nie.
No, spróbuj tak. Tak jakbyś chciała pić herbatkę. No. Hop. <laughs> Tu. Hops. I na piankę.
Tak.
No, mocno, więcej weź, dobra? Weź więcej. Tak. I hops. I hop. I jeszcze nam został czerwony. Do każdego mamy inną łyżeczkę, jak zauważyliście. No. Helena.
Hop, ale piękne! Powiem Wam, że bibuła i ten... I barwniki są najlepsze, nie? Te kolory są najbardziej intensywne. Zobaczcie, czekaj, mamusia pokaże wszystkim teraz, co nam wyszło. Zobaczcie, co nam tutaj wyszło. Mamy coś takiego. Zobaczcie, jak po mleku się rozeszło, po oleju, po piance do golenia. I teraz bierzemy sobie na przykład patyczki do uszu. Hops. Proszę, Helena. I tu, zobacz, tu weźmiemy. Oj, tu mi spadło. Tu weźmiemy. Zobacz, Helena, pokaż. Pokaż, co się dzieje. Zobaczcie. Jakie wychodzi arcydzieło. Jak to pięknie wygląda, nie, Helena? Co się robi? Super, co? A spróbuj zrobić teraz tutaj na oleju. Pokażesz? No, trzymaj. No dobra, weź ten sam patyczek, no. Co? Czekaj, miałeś patyczek od mleka. O, zobaczcie, Helena miała od mleka. Już tak nie idzie, prawda? Zupełnie jest inaczej. Gdy jest patyczek od mleka, dzieje się zupełnie co innego, niż gdy wzięłam suchy patyczek. A na piance do golenia jak zrobimy, to uuu, hopa.
Trójkąt.
<laughs> Takie oto arcydzieła robimy dzisiaj. A na przykład jak weźmiemy jeszcze sobie płyn do naczyń, zanurzymy patyczek w płynie do naczyń. Zobaczcie, co tutaj się stanie. Tutaj na mleku. Hop. Wow. Jak myślisz, Helena, czy na oleju też tak się zrobi? Sprawdzimy. Nie. Nie. Wow. Super. A jak dolejemy na przykład olej do mleka, co nam będzie się działo? Sprawdzimy, co nam się stanie. Albo gdy dolejemy mleko do oleju. Słuchajcie, sprawdźcie sami i pokażcie nam, co Wam wyszło, bo my bawimy się dalej i zapraszamy również Was i Wasze dzieci też do zabawy, nie, Helena?
Widzisz?
Tak? No pięknie, wow, super. Także życzymy Wam.
I zabawy.
Pa!
Pa, pa, pa. Pa, pa.